Siemanko, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Alkatrii. Moi drodzy, dwunasta siedem, niedziela, najwyższa pora coś nagrać. E, wróciłem już po urlopie, jestem pełny energii, jestem zadowolony z Bieszczad, więc bardzo gorąco polecam wyjazd w Bieszczady. <clears throat> Mm, więc w tym momencie bierzemy się za Alkatrię. Mam już dla was nagrane spore na poniedziałek i które już jest za wami, bo Alkatria wchodzi we wtorek. E, oraz mam nagranego dla was Minecrafta w czwar- na czwartek, ponieważ e, chyba wstępnie się aplikacja Xboxa ogarnęła z tym, żeby, żeby jednak to działało, bo był z tym problem. No i moi drodzy, co, co dzisiaj? Dzisiaj widziałem, że mamy ciekawe zadanko. Dzisiaj mamy mm, Wiedźmę Miwę w Forcie Verdent. Forcie Verdent, matko, ja poszedłem do portu, ale dobra. Mm, to przejedziemy sobie z woźnicą Waldkiem. Dawno nie zaglądałem na farmy, matko. E, trzeba będzie to nadrobić, ale to zobaczymy, jak długi quest będzie w ogóle u Miwy. <clears throat> Za tysiaczka. Kurde, mogłem koło sobie wziąć. Yy, piąte koło uwozu, ale już dobra. E, Wiedźma Miwa, ona chyba była na górze, jeśli się nie mylę. Więc do niej się teraz e, przemieścimy. E, zobaczymy, jak długi ten odcinek wyjdzie, bo powiem wam, że tak hardkorowo ostatnio robię. E, spore wyszło godzinne. Minecraft wyszedł ponad pół godziny, więc tak troszkę jest. O, co to w ogóle masz? Mm. O. Ciekawie. Dla magów. E, właśnie, nie, ja się nie muszę w sumie rozglądać za dobrym E Q dla siebie, ponieważ, e, ponieważ dobre E Q czeka na mnie na sto ósmy level, a mamy sto szósty, więc jeszcze troszeczkę. Ale quest nas troszeczkę przybliży. Właśnie, mam tu trochę tych rzadziochów, będę musiał je opchnąć w końcu po otwieraniu skrzynek. Jeśli nie widzieliście otwierania skrzynek, to zapraszam serdecznie do poprzedniego odcinka sprzed tygodnia. E, zadłużony mieszkaniec. Mm. Znajdź biedaka, który będzie królikiem doświadczalnym do badań mutagennych. O kurde. No i to, tego można było się spodziewać właśnie po wiedźmie. Mm. No to lecimy w takim razie. Damy sobie speeda. Mm, powiem wam, że aż miło wrócić do nagrywania po takim czasie, szczególnie, że przez cały ten urlop, to był pierwszy raz w moim życiu urlop tutaj w tej pracy w telewizji, kiedy nie musiałem myśleć o niczym związanym z tą pracą. Zazwyczaj gdzieś tam coś się dzieje, że, że muszę nawet podczas urlopu myśleć nad pracą, a tutaj nic, kompletny luz, więc fajnie, wychillowałem i jest dodatkowa energia, mm, jest dodatkowa energia po prostu, żeby nagrywać. Mhm. Ym, co to za praca? Pomalować, zbudować, czy może naprawić? Eksperyment z nową miksturą. Biorę, ruszajmy do wiedźmy, ale dobra. No dobra, no to idziemy do wiedźmy w takim razie. Mm, wracamy.
Ciekawi mnie, czy to będzie coś więcej, czy się skończy zaraz, co nie? Bo mam nadzieję, że jednak coś tam się tutaj fabularnie zadzieje. E, by the way, kartofel, yy, kartofel, błazen, gitu, ludzie, czekam na event. Czekam na jakiś event albo chociaż sezon, bo słuchajcie, no jest, jest lato, są wakacje, zaczął się sierpień. Mam nadzieję, że październikowy y, sezon ognia będzie. Mm, ale mam nadzieję, że też coś tam podziałacie, chłopaki. Ja wiem, że jest trochę zastój, wy macie co robić i tak dalej, i tworzenie na nowo y, jakichś eventów czy sezonów to jest czasochłonne, ale kurczę, no fajnie byłoby coś więcej tutaj podziałać. Mhm. Dobra. Yy, dobra, wejdź do mojego domu i czekaj tam na nas. No dobra, no to wchodzimy w takim razie. Idziemy do Miwy. Zadłużony ochotnik. Mm, będziesz po kolei wrzucać odpowiednie składniki do kotła, tylko się nie pomyl. Najpierw wrzuć Selium Alares, czarny bez, potem dziwidło Riviera. Większość mikstury przygotowałem jakiś czas temu, więc nie masz wiele pracy. Wszystkie składniki znajdują się na półce w drugim pokoju. Czyli tak, Selium, bez i y, Riviera. E, tutaj mamy półkę ze składnikami. Selium. Wrzucamy. Bez. Dobra. I Riviera. I idziemy do wiedźmy zobaczyć, czy nam dobrze poszło. Na pewno nam dobrze poszło. Jest gotowa. Wyka- niech się wykaże. Niech wejdzie do kotła, a wtedy zaczekamy na efekty i wypłacę mu trochę złota. Nie może się teraz wycofać, lepiej go przekonaj, bo inaczej ty skończysz w kotle. Nice, brzmi dobrze. Wchodzę, z czegoś trzeba żyć. No i zmutował jakiś taki chyba zombiak, albo grzybozombiak, nie wiem. No dobra. Udało się. Udało się wy, wy, wytworzyć idealną miksturę mutującą. Eee, za kilka godzin straci moc. Eee, do tej pory może zostać tutaj i teraz już idź, muszę nacieszyć się moim sukcesem. Okej, czyli szybko poszło. Mamy miksturę mutującą, sto sześćdziesiąt jeden koła eee, expa. Co to robi? Zmienia postać, ale jest od sto dziesiątego. Przemieniamy się w dziwoląga. No dobra, no może być. E, niechaj, że będzie. Dobra, musimy się przebrać w ogóle stosownie. Prze- powrót po urlopie. Znaczy dla was to jest bez różnicy, bo tydzień i tak czekacie na odcinek z Alkatrii. Mm, ale idziemy się stosownie ubrać. Myślę, że spróbujemy obskoczyć farmy. E, albo... Mm, albo nie, zrobimy sobie questika na walkę. U mistrza Czerwonej Czaszki. Myślę, że to też jest fair. W pięć minut żeśmy zrobili questika, no to wiecie. Mhm. Dobra, dobra, dobra. Um.
On nas chyba do lasu wyśle, więc zerknijmy sobie na dzienne zadania. Czy mamy tam... Hmm, czy mamy tutaj e, <clears throat> coś z drzewami? Kłoda sosnowa, ale sosny tam nie będzie. Uh-huh, uh-huh, uh-huh. No dobra. No to w takim razie nope. Polowanie na legendarne. Ciekawi mnie, ile tych legendarnych trzeba byłoby ubić. Mm, bo w sumie to chyba mogę sobie w dungeonie robić, ale to już chyba nie dziś. Więc lecimy po prostu tak na pusto. Mm, do miśków. Dokładnie, do miśków. No dobra, no to standardowo tutaj sobie ubijamy. Troszkę może nam się Sari tutaj ogarnie. Ej, właśnie, przecież my mamy na tym, na multitaskingu te farmy niektóre. Dokładniej to te chyba kwiatki, więc, więc miejmy to na uwadze. Tylko dwa typy niedźwiedzi. Czyli co, z tymi, z tymi brązowymi jeszcze nic? Dziwnie, no ale dobra. Nie mogę się już doczekać, co będzie następnymi questami takimi dziennymi właśnie e, z walki, bo miśki już jak widzicie to już tak lekko idą. Umek nie chce używać, jakoś tak nie wiem, nie chcę ich tracić. E, znaczy tracić, no kurde, wiem, że to żadna strata, ale ja tak mam, mam potem takie ciśnienie na to, żeby ich używać regularnie i, i potem się przy, przy każdym kolejnym miśku, a one mi się ładują, więc wiecie, więc recast time. E, I jakoś tak mi się odechciewa czekać, ale dobra, no. Pobijmy ich trochę. Trochę podziałamy. Ehe. No i tak myślę, że na tym się dzisiaj tak skupimy. Questik u wiedźmy. Mam nadzieję, że tutaj też zaraz coś będzie jeszcze więcej dostępnego. <clears throat> No i zobaczymy, co z tego będzie. Kliknijmy sobie i działamy tutaj. No więc myślę, że tak, taki chillowy, lightowy odcineczek, ale czekam też na info. E, o, to sobie zrobimy. No dobra, gincie ziemniaki. Mm, więc myślę, że tutaj e, czekam, kurde, na jakiś fajny kontencik. E, myślę, żeby jakiegoś live'ika wam zrobić. Mm, raczej już nie dziś, bo mam, mam co dzisiaj robić. <clears throat> Bo mam trochę zdjęć do ogarnięcia z gór i w ogóle z festiwalu rockowego, który był miesiąc temu. Czy mam je niby ogarnięte? Zdałoby się je poplanować na Face'a i Insta, żeby coś wchodziło. Mm. E, oczywiście na takiego swojego, powiedzmy, około prywatno-służbowego, więc e, nie zobaczycie tego na moim Instagramie, ale na mojego i tak was zapraszam e, bardzo serdecznie, czyli e, na oczywiście Zephyrialis. E, więc jeśli jeszcze nie obserwujecie, wbijajcie, zachęcam, e, ponieważ e, tam coś tam raz na ruski rok coś wrzucam. W sumie dawno już nic nie wrzucałem, zdałoby się coś tam e, wam dorzucić.
E, więc, e, więc, więc no, więc jeśli chcecie na przykład, żebym wam pokazał, jak było w Bieszczadach, to śmiało dawajcie znać, to, to wam chętnie wrzucę. Chętnie wam coś tam wrzucę, pokażę. O, towarzysz zaliczył awans, nice. Mm, I to jest niebieska, tak. E, pokaż plusiki do ataku. No i bajka. Mm. <clears throat> No więc dzisiaj taki lajcik. Jeszcze wam chcę nagrać dzisiaj Margonem, bo tak stwierdziłem, weekend to przecież dobry czas, żeby sobie do przodu nagrać odcinki i przez tydzień jak mam zapierdziel w pracy, to, yy, to po prostu nie będę się spinał, tylko na spokojnie sobie będę mógł to dla was ogarnąć. No. Właśnie, zdałoby się jeszcze poszukać tych innych skrzynek z tymi przepisami nowymi na towarzyszy, bo ja ich znalazłem chyba dopiero trzy albo cztery, coś takiego, więc yy, mało. Bardzo mało, więc yy, mimo wszystko wiem, że trochę tego na mnie czeka. A to właśnie gdzieś po, po Verdencie i okolicach, więc, więc trzeba by się pokręcić trochę. No, no patrz, jak szybko poszło. I szary został nam. No to musimy sobie szaraczka dorwać. Dobra, tu będzie szaraczek. Ale inne też bijemy. Kurde no. Jak się bawić, to się bawić. Drzwi wywalić, okna wstawić, tak. Ehm. No i lecimy. Ja chcę też ten sto sześć tak w miarę sprawnie dobić, chociaż wchodzę na Alkatrię póki co tylko na odcinkach. E, Właśnie jakiś sezon jakby wszedł, chłopaki. To by mnie zachęciło tak, żeby trochę dłużej w tym posiedzieć. Wracam co jakiś czas, czasem chwilę dłużej posiedzę, ale, ale po prostu czegoś mi tu jeszcze brakuje, właśnie takiej aktywności dodatkowej. Ja wiem, że to jest dużo roboty i wiem, że nie jesteście tak rozrośnięci składem i w ogóle możliwościami, żeby, żeby tutaj pracowało dwadzieścia osób, które, nie wiem, jedna ekipa zrobi wam sezon, druga zrobi wam event, wszyscy będą happy. Ale fajnie by było, jakby tak było. Więc kurde no, ludziki, wspieramy Alkatrię, kupujemy złote dorsze. O, dobra, no to, to już wiem, co będę robił. Mam trochę kasy w, za, w zapasie, więc myślę, że po e, za dwa tygodnie <laughs> będę miał więcej kasy w zapasie, więc, więc e, kupię jakieś złote dorsze. Wesprę trochę Al- Alkatrię. E, w razie W możecie mnie o to potem bić, chłopaki. Bo ja wiem, że wy czekacie. Ja wiem, chłopaki. Więc, e, więc możemy tak zrobić. W sumie to bym sobie może aktywował też właśnie e, ten pakiet złotego dorsza. Więc, ej, właśnie, miałem się wystroić. Się nie wystroiłem. Tak się rozpędziłem do robienia tych questów bitewnych, no ale dobra. E, myślę, że tu jeszcze parę miśków ubijemy i możemy spadać. No i właśnie, z tymi kakaowcami jest tak dziwnie, że raz złapię, raz nie złapię.
I, i potem czekasz dwie minuty na to, żeby móc ponownie spróbować ściąć, więc nie wiem, o co chodzi z tymi kakaowcami. To taki jest zamysł, że będą trudniejsze do zdobycia, czy co, ale, ale brakuje mi tego. Właśnie i to, to co trzeba też będzie skminić, to właśnie porobić te łopaty i pokopać te, te cośki, te wszystkie jakby nagrobki czy coś takiego, bo jest to też dla mnie interesujące. Jeszcze, jeszcze nic z tego nigdy nie wykopywałem, więc myślę, że spróbujemy może w następnym odcinku, jak mnie poniesie fantazja, to spróbujemy może porozkopywać trochę tego i zobaczyć, co tam może wypaść ciekawego. Dobra, ubijmy jeszcze te dwa miśki i niech nam się zregeneruje tutaj czas, żebyśmy mogli się szybko tepnąć i jakoś to będzie. No, tutaj myślę, że coraz bliżej jesteśmy tych goblinów, ale chyba było coś jeszcze przed nimi na jakichś takich północnych lasach, więc myślę, że tam chyba w Puszczy Verdent mi się wydaje, że coś było. Nie, nie w Puszczy. W Puszczy są miśki, powyżej Puszczy Verdent coś jeszcze chyba było, więc myślę, że zdałoby się w końcu na to zerknąć. <clears throat> Zgarniemy sobie nagrodę tutaj od mistrza Czerwonej Czaszki. W sumie to pójdźmy jeszcze do zakonnicy zrobić. A, ciul tam. Będziemy robić questy. Hehe. Mm. Więc no. Mm. Bierzemy dawne, bo zdałoby się mieć trochę wpływ na to ulepszenie sobie tych y, legendarnych itemków, które podostawałem od graczy. Jestem wam bardzo wdzięczny za, za takie wspieranie. Mm, no, bo jest to coś takiego fajnego, miłego. Za darmo praktycznie dajcie mi tak y, cenne przedmioty, że to jest szok. Więc y, powiem wam, że jest mi bardzo miło. <laughs> Często czuję, że nie zasługuję, ale jestem naprawdę bardzo wdzięczny i, i, i wiem, że wiem, że to z dobrego serducha robicie. Więc bardzo, bardzo mnie to cieszy. Dobra, miśki. Mm, Świątynia Werdencka. No, już mamy akurat na odcinek materiał, ale, ale zrobimy sobie jeszcze to. No i chwasty, oczywiście, że najdłuższy questik u, u zakonnicy. Więc wpytę. Dobra, idziemy tam. Idziemy odchwaszczać, e, pobijemy trochę zbirów, może wypadną nam te itemki do tego jednego questa, który tak się ciągnie za nami. Znaczy questa. Ja bym to po prostu nazwał wyzwaniem, tak jak z kimś gadałem. E, chyba z kartoflem. Że to jest takie bardziej wyzwanie, że mam tam sto pięćdziesiąt czy dwieście e, itemków zdobyć. E, dla tego kupca treli. No i będę to robił, tylko tak wiecie, no... Też średnio mi się chce tak zapierniczać specjalnie po to. Pozbierajmy sobie wszystkie te możliwe y, tutaj surowce, które mamy, kwiatki, drzewa i tak dalej. Ej, fajnie te, te chwasty teraz idą. Bo czasem tutaj też się tak blokuje. Czy ja słyszę motocykl? Tak, już kolejny motocykl jedzie. E, ciekawi mnie, czy mikrofon wam to łapie. Teoretycznie ma szansę łapać, bo to tak napieprza, a ja mam balkon otwarty.
No ale dobra. E, idziemy wokół na razie cmentarza, żeby sobie zgarnąć chwasty, bo na samym cmentarzu one nie rosną. I mam wrażenie, że trochę mało tych chwastów. Ja wiem, że tam mm, to nie ma być tak, że idealnie piętnaście będzie, ale jakby było chociaż tak z, z osiem, a jest chyba z pięć, co nie? Coś takiego. Mogę się mylić, co nie? E, nie wiem, zgarnąłem teraz ile? Dwa? Dwa. Dwa zgarnąłem, więc dwa były tutaj na dole. Są dwa na górze i chyba z dwa jeszcze wyżej albo jeden, więc trochę mało. On bo nie próbował od razu? No właśnie, nie. Pół minuty trzeba czekać. I właśnie to mnie też trochę rozbraja, bo mm, na te roślinki czasem się czeka pół minuty, czasem się czeka dwie minuty, więc to jest takie... Hmm. Myślę, że powinniście dorobić tak do ośmiu tych chwastów, że ym, na dwie rundki się to ogarnie. Tym bardziej patrząc na to, jak daleko trzeba... No dobra, tam są trzy na górze, więc jak tutaj były cztery, no to mamy siedem. No dobra, czyli jest fair. To nie było tematu, ale po prostu ten czas też oczekiwania, jak się nie uda zebrać za pierwszym razem, to jest też trochę męczący, bo po prostu trzeba ileś tam czasu odczekać i to tylko opóźnia, plus jeszcze resp tamtych. To ja myślę, że sam resp by <laughs> wystarczył tych roślinek jako czas oczekiwania dość spory, bo tam chyba, nie wiem, z minutę tak na oko? Może więcej, może dwie, <clears throat> zanim odrośnie ponownie. Więc wiecie, no troszkę się tego y, zbiera. O, fishen. Wędrujący. Zginiemy, co nie? Dobra, wait. E, zbierzmy najpierw chwasty. Tamte jeszcze trzy. No to tam zanim pójdziemy po kolejne, no to jakoś tam mm, będzie. Czekajcie, dawałem radę robić epickie chyba na takim poziomie podobnym do mnie? Nie, dawaliśmy radę nawet te wędrujące robić. W takich wyższych poziomach. Chyba sto trzy. Cerber był? I, i Cerber był chyba największy, więc tutaj możemy mieć ciężej, bo Cerber miał chyba sto trzy, jeśli się nie mylę, co nie? Um, więc może być ze sto szóstym duży problem, tym bardziej, że ten smok chyba bije, chyba bije magicznie też, więc odległościowo, więc to może być bardzo ciężkie, ale spróbujemy. Spróbujemy. <clears throat> Może, może, może się uda. Nie wiem, czy już mnie kiedyś nie zaciukał. Drake Goch. Dobra. No. Mhm. Mhm.
Mhm. Jak, jak nam tam idzie? Nie, nie, nie jest tragicznie. Mhm. Dobra. No, robi się tragicznie, ale damy radę. Damy radę, tylko trzeba się dobrze podleczyć. Nie, tu, tu. No, za mało mi to leczy. Mhm. Dobra. Mhm. Mhm. Jest! dwadzieścia ród szmaragdu. Daliśmy radę. Daliśmy radę zrobić wędrującego na sto szóstym poziomie. Myślę, że jak, jak sobie wymienię już E Q na sto szósty, to będzie o wiele prościej ze wszystkimi tymi e, bossami. Ale fajnie. Powiem wam, dwadzieścia ród szmaragdu mi to pasuje. No bo mimo wszystko są przydatne, tak? Nie sądziłem, że tutaj z niego wypadają właśnie surowce, więc tym bardziej jestem zaskoczony. Co prawda fajnie byłoby znaleźć jakąś legendę na nim, co nie? Ale jak nie, no to już trudno. E, jeszcze siedem, siedem chwastów, czyli jeszcze rundka. Mm, więc działamy. Jeszcze sześć. I kurde, warto było, warto było nie, nie zrezygnować teraz, nie zakończyć odcinka na, na tamtej walce z miśkami. To rzeczywiście tutaj sobie zerknąć, bo mam wrażenie, że to, to, to tak fajne takie doświadczenie, dobić sobie takiego smoczka, bo chyba, tak jak mówię, chyba miałem z nim kiedyś styczność, znaczy na pewno wiem, jak wygląda, więc e, musiałem mieć z nim styczność, ale zakładam, że raczej nie przeżyłem tego. A teraz tak, jestem potężny. Yeah. Um, tak, i pierwsze lepsze P V P pewnie by mnie zjadło, ale ciul. Mhm. Dobra, gdzie my mamy jeszcze te chwaściki? Chwaściki pewnie na górze nam już wyrosły przy tej walce ze smoczkiem. O, tutaj mamy. No, pół minuty, no to w powrotnej go zgarniemy. Tam mamy chyba trzy, więc dobra. Lecimy po te trzy cuda. Mhm. No i jakoś to będzie. Dawajcie znać, co tam u was w ogóle. Jeśli ktoś dotarł do tego momentu i zobaczył pełny odcineczek, to niech pisze truskawka. Bo truskawki są dobre. Kurde no. Ten, no właśnie. Mhm. Mm, dawajcie znać, co tam u was. E, czy pykacie jeszcze w Alkatrię? Tym bardziej, jeśli ktoś e, dotarł do Alkatrii e, poprzez mój kanał. Tym bardziej dawajcie znać, bo to jest takie fajne, wiecie. No, a, zachęciłem kogoś. Komuś się spodobało.
Lub nie. Ale to już nie moja wina, jeśli się komuś nie spodobało. Um, bo jeśli spróbowaliście tej gry, to wiecie, z czym się gryzie. Dobra, to się po prostu sprzedał handlarza. Czy tu już się odblokowało? No weź, jeszcze te dziesięć sekund. To będzie dwunasty i jeszcze trzy, no to akurat na dole chyba. Mhm. Tam na jeden czekaliśmy pół minuty. Dobra. Tu jeszcze pewnie jest oczekiwanie, no jest. Półtorej minuty. Dupa, strasznie dużo tego czekania. Dwie minuty, no kurde. E, dajcie znać w ogóle, czy to jest losowy czas? Mm, to już raczej pytanie do administracji, czy to jest losowy czas, czy... E, i czy w ogóle musi być aż tak długi, bo... No ja wiem, że roślinki w normalnym życiu tak szybko nie odrastają, ale co tu mamy z normalnego życia? No niewiele. Więc no. Fajnie by było jakby jednak e, gdzieś tam troszkę to przykrócić. To tylko zbieranie roślinek. To już w questach bardziej chyba rozumiem jakieś takie opóźnienia. No pół minuty znowu, no wspaniale. Dobra, idziemy na te dwa na dole. Potem ten będzie chyba trzeci i chyba będzie tyle. <clears throat> A, tutaj jeszcze nie odrosły. Nie, ten drugi pewnie odrósł. Prawda? Prawda? Kurde, nie odrósł. No dobra. Nasiennica, czy jak to tam się zwało? Cmentarnik, no. Też ładnie. E, kolejny cmentarnik sobie zbierzemy i myślę, że zaraz odrośnie mm, chwast. Któryś z tych dwóch. No weźcie chłopaki, no. Dobra, jeszcze cmentarniki tutaj sobie zgarnę. Tamtego, e, tamten chwast z góry. I myślę, że już te pójdą z górki na pazurki. Mm, dawajcie znać w ogóle, czy tęskniliście, jak mnie nie było, bo um, jak ktoś mnie regularnie ogląda, no to wie, że mnie tam nie było, no, trzy tygodnie. Więc dajcie znać, czy oczekiwaliście na moje odcinki na powrót. Mm. A jeśli nie widzieliście relacji z Pyrkonu, która weszła jako pierwsza po moim powr- takim powrocie po tej przerwie, to zachęcam do oglądania, bo było fajnie. Takie dziesięć minutek for fun. Mhm. Dobra, chwaścik odrósł. Ostatni mamy do zebrania. Ostatni, ostatni. No i baja. Idziemy oddać questa, zgarnąć sobie expa. Już patrzcie, mamy połowę levela. Jeden quest fabularny, z którego mamy dużą ilość expa. Ehm, dwa questy dzienne i już mamy porobione pół, pół levela. No to fajnie, no to tak to ja mogę w sumie. To musi być rzeczywiście co level jakiś quest taki porządniejszy. No teraz z tego co wiem, no to już wszystkie dodali z chyba z sześćdziesięciu czterech planowanych questów na, na te wyższe poziomy. To myślę, że, że już w miarę jest to dostępne. No i bajka. pięćdziesiąt dwa i pół procent. Dobra, moi drodzy, tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie tego tylko więcej. I do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Cześć!